Witam wszystkich serdecznie. Dzień zaczynam od kokoszek. Muszę im dać jeść. Gąski ładnie urosły. No, dam jeść kokoszkom. Mam naszykowane. Podpinam traktor. Podpinam e, kosiarkę bijakową. Muszę wykosić tamten kawałek. Myślę, że dzisiaj już nie będę orał. Najwyżej może tata zaora, jak wróci wcześniej. Ja mam jeszcze trochę na głowie. Wczoraj nie nakręciłem nic o pszczołach, bo przyszło duże ochłodzenie. Było jakieś dziewięć dziesięć stopni. Może jeszcze będzie e, jakiś taki cieplejszy dzień, który mi pozwoli na zerknięcie tam do gniazd, do tych rodzin produkcyjnych. A jeżeli nie będzie, no to też taki chłodniejszy dzień. To myślę, że już nie będę nic kręcił, bo tylko zajrzę na boczne ramki i ewentualnie poprzekładam, tak jak mówiłem, te puste dam do przodu. Ja mam ciepłą zabudowę. A te z tyłu po prostu chcę tak zostawić, żeby były pełne pokarmu. No tak jak wspominałem, u mnie pszczoły idą od strony wylotka do tyłu, się posuwają, no i też ku górze, wiadomo. Także zapraszam do oglądania. Dzisiaj będzie krótki filmik. No, zwierzątka obżarte dostały dwa razy przez przypadek. Rano dała mama, później ja. Ale dynie zawsze skubną. No i tak, słuchajcie, jedziemy, pomału kosimy. Żeby nie marnować czasu, wziąłem przy okazji próbkę i zawiozę do odkładów, do tych odkładów, które mam zrobione ze styroduru. Tam widzę, że już mi się coraz częściej zaczyna coś dobierać. Muszę regu-, regu-, regularnie próbkę zanosić. Tak, co tydzień czasu, parę saszetek, dzisiaj wziąłem trochę więcej, bo w tym tygodniu chodzę po dwanaście godzin, także można powiedzieć, że idę z pracy do pracy. No, tutaj te chaszcze wykoszę, wykoszę tą facelię też już pszczoły raczej z tego nie skorzystają, na przyszło ochłodzenie. Jest tam poniżej dziesięciu stopni.
Także mam nadzieję, że dzisiaj to szybko, sprawnie pójdzie i że nie będzie padać. O, wiecie jak to jest w rolnictwie. Można powiedzieć, że pięćdziesiąt procent sukcesu to pogoda. Tu pszenicę mam wysianą, tam na tamtym kawałku też. Także jest dobrze, już mi dużo nie zostało. Ale sami wiecie, tu jak skończę, to pasowało w garażu porządek zrobić, bo straszny syf tam mam, nie ma co tu dużo ukrywać, ani mówić. Jeszcze chciałem zrobić trochę ze styroduru uli albo odkładówek, żeby troszkę tą pasiekę jednak powiększyć. Się zastanawiam, gdzie ustawić te ule, ale chyba tam koło tych rodzin, które mi produkują miód. Dobra, rzucimy trochę z gazu. A tu mam trutkę. Dobra, Ursus niech sobie tutaj cyka. A ja idę zanieść oto taką ładną niebieską trutkę, która, powiem wam, sprawdza się nawet jeżeli chodzi o szczury. Kiedyś miałem problem ze szczurami. Chyba cztery sztuki były. Tą czerwoną trutkę zjadały i tylko odchody widziałem z czerwoną trutką. E, także no lepiej się sprawdziła ta niebieska. Później kupiłem tą niebieską i powiem wam, jest dużo silniejsza. Nie wiem, może ta czerwona tylko na myszy dobrze działa. Coś się znowu dobierało? No oczywiście, ciągle coś mi się tu dobiera, widzicie? Tu niektóre są oczywiście stare e, ślady po gryzieniu, no ale tak być nie może. Słuchajcie, ja też popełniłem błąd. Kupiłem ten e, miększy, e, słabszy styrodur. I tutaj widzę, że szczury, myszy nie mają problemu z tym, ale one się tylko przebiją, zrobią dziurę i zaraz je pszczoły pogonią. Tym bardziej, że tutaj widzicie, same drzewa są dookoła, no to jednak te myszy się pchają. Dobra, ja sobie włożę chociaż jedną rękawiczkę, żeby tego nie dotykać. Dajcie mi chwilę. No dobra. I tu mam taki pojemniczek. No, widzicie? Wyjedzony. I do tego pojemniczka wrzucam sobie trutkę.
Wrzucam sobie trutkę i układam, o, tak żeby deszcz nie padał. Powiem wam, że odkąd daję tą trutkę, no to mam spokój z gryzoniami. Wiadomo, tak jak teraz, no nie wiem, było parę takich dni, ee, w których po prostu parę dni, z tydzień czasu gdzieś nie dałem tej trutki. No i wyjadły całą, a tutaj o tej porze się pcha najwięcej gryzoni. Także pamiętajcie, koniec września, październik, już trzeba tą trutkę dawać. I podaję tą trutkę no aż do przymrozków, bo do przymrozków z reguły najwięcej gryzoni się właśnie pcha do uli. Także warto, warto się w taką trutkę zaopatrzyć. Jeżeli, słuchajcie, odcinek wam się będzie podobał, to zachęcam do dawania łapek w górę bądź w dół. Eee, Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału i zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, jeżeli macie styrodury gdzieś jeszcze blisko lasu, na polach, to warto zaopatrzyć się w trutkę, no i dawać do takich pojemników, jak ja daję. To yy, po pewnym czasie jest po prostu spokój. Tak jak mówię, do pierwszych przymrozków trzeba tą trutkę podawać, bo wtedy się najwięcej gryzoni pcha, <clears throat> a później to one już sobie muszą gdzieś znaleźć miejsce. Wiadomo, że gdzieś się będą jeszcze dobierały, bo ta trutka też nie działa w parę sekund, no ale po pewnym czasie te gryzonie padają. No i co za tym idzie, ja mam święty spokój i pszczoły też. Dobra, nie zanudzam, bo tam mam jeszcze trochę roboty, a o siedemnastej to już się do pracy zbieram. Zapraszam do oglądania.
No i tak, jakby to powiedzieć, mission complete. Wykoszone, przygotowane pod orkę. O. Ostatnio wspominałem, że tam nie wszystkie palce wymieniłem. I zobaczcie, gdzie gdzie mi tutaj nie zagrabiło pszenicy. Ale to nic, no. Wymienię teraz przez zimę. No i na przyszły rok zrobię tak, żeby wszystkie te palce były nowe, żeby brało to równo. No, no co tu dużo mówić, no tak wyszło. Mogłem, mogłem od razu zamówić, ale kurczę, no trochę się szczypałem, bo to, no wiecie, tych palcy trochę tam jest, by trochę kasy wyszło. A w tym miesiącu trochę wydatków było. No i, no i co? No i zaoszczędziłem kosztem tego, że nie do końca wszędzie pszenicę mi zagrabiło. Ale takie życie, co tu dużo mówić. Poletko wygląda tak. Trójką na pełnym gazie. To jest tylko pod orkę tutaj przygotowane. Nie, nie wiem, kto zaora. Mo, może, może ja za, zaorzę to pole, zaorzę, zaorzę, tak. Czy tam zaora mnie. Eee, albo mój tata. No zobaczymy. Ja dzisiaj jeszcze mam trochę roboty w domu, tam w garażu. Także dzisiaj już nie będę podpinał ee, pługu. Może, może jakoś mi się uda w tygodniu, a jak nie, to po prostu mój tata tutaj za, zaorze, o, to pole. Bo tutaj na tym polu, słuchajcie, tylko i wyłącznie będą warzywa dla nas, czyli marchew, buraki, cebula, pietruszka, seler, jakąś rzodkiew czasami wysiejemy, dynię, cukinię, czasami jej arbuzy. W tym roku mieliśmy aż trzy, cztery, trzy chyba. No ale smaczne były, powiem wam. Co tutaj jeszcze będziemy? No trochę pomidoru, no wiecie, wszystkiego po trochu, nie? To co jest e... głównie to, co jest potrzebne na zimę, no i to, co w sezonie letnim zjadamy, typu pomidory. Ziemniaki oczywiście, na pewno tu będzie spory, największy kawałek tu będzie ziemniaków i dyni. O, dynią też skarmiam kury, to jest taki zamiennik jakby zielonki na zimę. Jak zbiorę, tak jak teraz zebraliśmy dynię w zeszłym tygodniu, czy w tym tygodniu już sam nie wiem, w zeszłym tygodniu to było, przecież dzisiaj poniedziałek mamy. W zeszłym tygodniu zebraliśmy dynię, no to powinienem ją mieć do lutego, marca powinna wytrzymać. Także Kokoszki na pewno będą zadowolone, bo to wiecie, jeżeli chodzi o dynię, no to jest bomba witaminowa, tym bardziej dla zwierząt. Widzę, że u mnie lubią, no to w sam raz jest jako zamiennik zielonki na zimę. No i wiadomo, paruję im tam jeszcze ziemniaki, marchew, buraki. W tym roku trochę dałem ciała, nie wysiałem marchwi pastewnej ani buraków, ale, ale za to mamy dużo marchwi i odpadków marchwi. Jest cały worek, także im się będzie coś tam dosypywało po trochu. No tutaj miałem problem z pieskiem. Dużo pozgryzał mi marchwi, no to takie odpady idą, wiadomo, do kokoszek, tak samo jak buraki. No i ziemniaków w tym roku bardzo dużo zebrałem, także jestem pod tym względem zadowolony. A wiecie, no czasami często to wszystko pogodzić z pracą zawodową. Tym bardziej, że tak jak wspominałem, ja pracuję różnie. Dziś w tym tygodniu idę po dwanaście godzin. To wstaję z pracy do pracy, można powiedzieć. Trochę tu trzeba poogarniać, wiadomo, do kurcza i coś tam do pszczół. A, wiem, co jeszcze dzisiaj zrobię, widzicie. Dobrze, że sobie przypomniałem. Tam na te styrodurki, na wlotki pobiję e, te nie beleczki odstępnikowe, tylko jak to się nazywa. Zobaczycie zresztą, może wrzucę to na film jeszcze. No i pozasłaniam e, wlotki w ulach, tak na jedną pszczołę. No i jeszcze pozasłaniam im, żeby za bardzo przewiewu nie miały od spodu, tam jakiś lufcik tylko zostawiam. Dobra, bo miał być dzisiaj krótki film, a jak zwykle się rozgadałem. Jeszcze raz, słuchajcie, zachęcam do dawania łapek w górę bądź w dół, jeżeli się komuś nie podobało. Zachęcam nowe osoby do subskrybowania mojego kanału. Im więcej osób przybywa, tym, powiem wam, mam większą motywację do kręcenia filmów. No cieszy to. Nie ma co tu dużo ukrywać. Ja zapraszam do oglądania. Żegnam się z wami. Trzymajcie się. Cześć, hej. No i tak, słuchajcie. Takie beleczki montuję tutaj na wlotki. Zawsze jakieś dodatkowe zabezpieczenie. Jak widać tutaj gdzieniegdzie też ślady zębów. Próbowało się coś dobijać. Najgorzej to jest wtedy, jak pszczoły są w letargu. O tej porze to od razu pogonią gryzonia, ale w momencie, nie wiem, w grudniu, w styczniu, <clears throat> gdy pszczoły już są w takim letargu, no to mysz może wejść i sobie wybierać po parę pszczół, nie? I może tak wykończyć nawet całą rodzinę. Raz miałem taki przypadek, dlatego staram się jak najbardziej zabezpieczyć. Te styrodurki, no zresztą ule drewniane też, bo to sami wiecie, że jak mysz do ula wejdzie, to przeważnie siedemdziesiąt procent przypadków kończy się tym, że jest rodzina stracona. No tutaj zaniepokojone strażniczki od razu wyszły. O tej porze jeszcze są pszczoły czujne, ale tak jak mówię, jak będzie pełna zima, yy, grudzień, styczeń, takie miesiące, no to jeżeli mysz się dostanie, to pszczoły są jakby, można powiedzieć, że uśpione w takim letargu. No i może to mieć poważne konsekwencje dla rodziny.
Tutaj, tak jak mówię, popełniłem ten błąd. Gdybym zamówił ten twardszy styrodur, no to na pewno by to te gryzonie też trochę zniechęciło. A w ten miękki one się wbijają bez mniejszego problemu. Także następnym razem, myślę, że w tym roku jeszcze kupię styrodur, plus tą gilotynkę do cięcia, nie wiem jak to się tam nazywa, na prąd, żeby to miało ręce i nogi. No i zrobię tam parę tych, nie wiem, uli albo odkładów. I mam nadzieję, że przyszły rok będzie bardziej udany, czego wszystkim życzę. Ja już nie będę dzisiaj nic kręcił. Zapraszam do lajkowania, dawania subów i do oglądania. Trzymajcie się, cześć, hej!